Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. No i no, zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, czyli z Diną, której odwala, dziećmi, które się zestarzały troszkę, Mortimerem, który stara się nie zestarzeć całkiem i Aleksandrem, który jest nastolatkiem w miarę jak na razie zadowolonym z życia. Miejmy nadzieję, że, <clears throat> że oni skończą, że tak powiem, w lepszym stanie niż, niż zaczęliśmy, czyli że uda mi się ogarnąć Dinę. W sumie niewiele jej brakuje do ogarnięcia. Jak tam dzieciaki? Pęcherz i pęcherz. Dobra, nakupię im zaraz tych nocników. E, tak, wybaczcie za moją dwutygodniową nieobecność, no ale podejrzewam, że no, mieliście podobnie, w sensie mi było bardzo ciężko się skupić na czymkolwiek innym niż to, co się dzieje u naszych wschodnich sąsiadów. Za sprawą naszych bardziej wschodnich sąsiadów. No muszę powiedzieć, że w życiu nie sądziłam, że dożyję takich czasów i, i miałam wielką nadzieję, że nie dożyję takich czasów. Niestety. Ech, życie toczy się inaczej niż byśmy chcieli. Ale co zrobić? Niestety trzeba żyć dalej. Znaczy niestety, może to jest najbardziej pozytywna rzecz, jaka się dzieje, że trzeba żyć dalej. Nie wiem, jakie wy macie na ten temat zdanie. Ja o, stawiam dużo nocników jak coś, bo nie chce mi się ich potem opróżniać. Życie jest za krótkie, żeby opróżniać nocniki, jak się z ćwirem, a ćwirowie, jak wiadomo, w miarę dobrze zarabiają, więc ty też wstań. E, brata tutaj będziesz uczył. O, ja już znowu je odwaliło. Kurde. Ona już, <laughs> ona już najprawdopodobniej ma zero punktów tego. Tak, zero punktów aspiracji. <clears throat> No i myślę, że może ja tam jej troszeczkę faktycznie e, no, pospełniam pragnień, bo mi jest jej troszkę szkoda. A ty na co czekasz, co? O, dobra. Dają sobie radę. Jeszcze zwierzątka trzeba nakarmić. Wiem, co trzeba zrobić, bo jestem, jestem pierdołą, która e, już raz nagrywała dla was ten odcinek. Tylko nie kliknęła w O B S-ie e, zacznij nagrywanie. E, więc wiem mniej więcej, w jakim wszyscy są stanie. Może to i lepiej, bo przynajmniej nie mam jakichś e, dużych zaskoczeń.
Tak, okej, dzieciaki jak się czują? W miarę dobrze, okej, a ty jak się czujesz? Nie jest źle, to wiesz co, poucz. A jeszcze zobaczmy, jak tam dzieciaki. Aha, aspiracje mają słabą, bo ja mam te mleko takie fajne, że one się będą szybciej uczyć, ale one też muszą mieć do tego lepszą aspirację, więc na razie zaczekajmy. Dobra, Mortimer się wyspał, ewentualnie jeszcze towarzystwo, to mógłby się faktycznie z dzieciakiem którymś pobawić. A Dinie trzeba by jeszcze zabawę podnieść. Tylko nie za bardzo wiem. O, piesia trzeba wykąpać, w sensie Mortimera? Tak, Morta trzeba wykąpać. Masz chwilę? To wykąp Mortusia. No, będziesz go kąp... A w życiu. Wykąp go. No już. Kurde. A tu go wykąpiesz? Ależ on mnie wkurza. Dobra, udało się. <clears throat> To ty się wykąpiesz tutaj, dziewczyno. No jejku. Chyba piesek jest ważniejszy niż ty. Już się nauczyłeś mówić, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. A jak tam ona? Mhm, pewnie zabawy jej zaczęło brakować. Dobrze. Nie, nie jest źle. Jest północ w środę. Myślę, że dobrze by było jeszcze Aleksandra położyć w spanko. Weź, poucz go jeszcze mówić chwilkę. Póki nie będzie jakiś mega zmęczony, wtedy się go położy już spać. Dobra, tobie zabawa, głód, energia. Zabawa. W co ty się lubisz bawić? Co? Weź sobie telewizję pooglądaj. W ogóle e, za tydzień chciałabym wam e, tajemnicę Simów wrzucić. Tylko zobaczymy, <laughs> jak to będzie, e, znaczy jak ja będę w stanie, bo e, stanie się coś takiego już niedługo, <clears throat> na co czekam od bardzo dawna, czyli e, usunięcie ósemek. Także trzymajcie za mnie kciuki, bo e, już w ten piątek, czyli wy to oglądacie następnego dnia, czyli kiedy wy to oglądacie, to e, ja będę już bez zębów mądrości. Także no, trochę się boję, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie dobrze. O, czyżby Michałek się nauczył mówić? Tak, nauczył się mówić, super. A Bella? Bella też już umie. Zdolne dzieci, dobra. To następna rzecz, to się nauczysz chodzić. Dobrze, jeszcze Bellę też trzeba wsadzić do kojca. Włóż Bellę do kojca, co? Ona jest głodna bardzo? No trochę jest.
Kurde, będziesz tak stał. Zostaw dziecko. Kurde, jak ja nie <laughs> lubię tych simów. Jak się faktycznie dzieciakiem trzeba zająć, to nikogo. Okej, także sytuacja się coraz bardziej komplikuje. Wsadź Bellę do tego kojca. Jesus, a ty tu tak nie stercz, idź spać. Jesteś wkurzającym gówniarzem. No, dasz radę dziecko do kojca włożyć. Zostaw tego dzieciaka. Ja pierdzielę, zostaw dzieciaka. Ty się zaraz całkiem zestar... A, dobra, ty chcesz otulić go. Idź się ucz, ćwicz malowanie, bo tobie jest potrzebne troszeczkę jeszcze punktów, żebyś miał, no, aspirację życiową. Kreatywności jeszcze masz malutko. Jeszcze muszę zobaczyć, jak tam dzieci z, z jedzonkiem. Dobra, gorzej będzie z Bellą, czyli Bellę najpierw trzeba nakarmić, ale tego młodzieńca będzie można nakarmić tą fajną buteleczką. To trzeba przestawić. To też już z poprzedniego nagrywania, co nic nie nagrałam. Staram się robić to, co, co i tak bym robiła. Dobrze, e, Michałka, nakarmisz swojego syneczka. Okej, a ty nakarmisz Bellę. Tylko że zwykłą butelką. A, bo ona jeszcze, jeszcze sobie... A nie, już nie śpi. Dobrze, to nakarm Bellę. I ty też już daj spokój z malowaniem. Okej, zamknęli szkołę. Więc yy, ten, jak mu tam było, Aleksander może sobie troszeczkę o siebie zadbać bardziej. Dobrze, i teraz tak. Belli przydałby się nocniczek może tutaj, jeden z drugim. Tak, będą wszędzie stały nocniki. Myślę, że nocnik musi koniecznie pójść na miniaturkę. Dobra, także Bella ucz korzystania z toalety. No proszę, dasz... Co, nie chcesz? Już zdążyłaś? No przecież ci się chce, no dziecko drogie, no proszę cię. Weź mnie tak nie denerwuj. No już, brawo, brawo, zlałaś się w majtki. A miałaś okazję tego nie zrobić. Jak się z tym czujesz, Bello? Zmień pieluchy Belli. Dobra. O, tobie się chce. Mortimer. Nie idź jeszcze spać. Eee, ojejku. Ucz Michała korzystania z toalety. Eee, mam nadzieję, że zdążę. Nie, nie zdążyłam. To była masakra. Okej, w takim razie zmień mu pieluchę. <clears throat> I teraz tak. Jesteś jeszcze trochę śpiąca, ale przyda ci się towarzystwo, więc ucz chodzić swojego syna. On powinien się w miarę szybko nauczyć, bo jest teraz zbustowany. Ty, mała, śpisz.
Mhm. Ty jesteś głodna. Gdzie ty jesteś w ogóle? A, żebrzesz o pieniądze. Świetnie. Doskonale. Także weź sobie, y, zjedz coś tam, coś tam. Zjesz sobie to... Y... <laughs> A ten ciągle do, do żarcia zwierzaków, no. Jeszcze nie umiesz chodzić? Może brat cię nauczy chodzić, no. Niech brat sobie jeszcze coś zje. A potem pouczysz brata chodzić. Czy Mortimer będzie uczył dalej? Poucz go jeszcze chodzić troszeczkę. No. Zaraz, zaraz się nauczę. Ślicznie. Świetnie. Dobra. To ty, Mortimer, jesteś już e, na razie wolny. Skorzystaj. E, się wykąp i idź spać. I tak, jak tam Bella? Bella się czuje spoczko. I Bella jeszcze nie umie chodzić, tak? Gdzie jesteś? Bella. A, tutaj, dobra. Ty, mój drogi, jesteś w miarę okej poza zabawą, więc ucz chodzić siostrę. Ucz siostrę chodzić. Nie baw się z nią w zameczek, tylko ucz ją chodzić. Chodzenie jest ważniejsze. A w ogóle ta lala, którą ona się bawi, to ma taką czerwoną sukienkę. Jak Bella normalnie. No, poucz ją chodzić troszkę. Dobra, śpisz? O, z Diną śpią, super. Urocza. A ty śpisz? Ojej, oj, ojejku, to jest słodkie. Dobra, to będzie na miniaturce, jak nic. Że jakoś tak, kurczę. O, o, tak, uroczo. Jeszcze żeby, żeby zwierzątka przyszły. Tak, do, do Michałka. O, takie, taka będzie miniaturka. I nocniczki. Dobrze, miniaturkę sobie w pracy zrobię. Wiem, że nie powinnam, ale... Ale czasami brakuje po prostu na wszystko czasu. Dobra, ty jak już się wyśpisz, to też tam sobie... O, ładnie uczy siostrę, bardzo ładnie. Szkoda, że zabawa mu maleje. No ale to jest takie trochę... Znowu żebrzesz. Dobra, kupię ci... Czekaj, co ona chciała? Chciała samochód, tak? Obraz za dwa tysiące i samochód za tysiąc pięćset. Tylko czy mi starczy miejsca na jakieś coś tam do parkowania? Dobra, drzewo usuniemy. Aha, jeszcze tylko e, można by tu usunąć troszeczkę tego O tego o, żeby wstawić właśnie. O, super. I kupujemy samochód. Co najmniej tysiąc pięćset, czy już w sumie ten nawet. No ale nie, no to jest, przepraszam bardzo, Dina Caliente. A teraz ćwir, więc czerwone, sportowe autko. I jeszcze chciała do tego na pewno e, dzieło sztuki za ponad dwa koła. Dobra, więc sobie poszukajmy takiegoż. A myślę, że to będzie spoko. O, taki obrazeczek. Pasuje do wnętrza. Zadowolona? No. Okej, chcesz nauczyć korzystać z toalety dziecko i nauczyć wyliczanki dziecięcej. No, jaki on jest słodziutki. Słodziutki jak śpi. To wiesz co, jak ty chcesz go nauczyć korzystać z toalety, to, to możesz, możesz to zrobić. A ty kto jesteś? Aha, Leon Wilczek. W sumie to jeszcze można by e, alarm zainstalować później. Ale to później. Albo może teraz, póki dziecko śpi. To zainstaluj ten alarm. Żeby mi e, nie ukradli. O, ktoś dzwoni. Kto może odebrać? Ty odbierz, Michale. E, czy, pf, Boże. O, koleżanka jakaś twoja? Ty masz koleżanki? Mmm. Proszę, proszę. Nie wiedziałam, że cię ktokolwiek lubi. Aha, żarcia nie odłożyłam. Dobra, ty już... Aha, tak średnio wyspany jesteś. Dobra, co tam Bella? No, tu jest Bella. Bella głodna i w sumie można by ją z toalety spróbować e, troszeczkę pouczyć, korzystać. Dobra, tym razem wyszło. Tak, a jako że jest trochę głodna, to też można by jej e, dać butelkę. O, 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 młodzieży. Udało ci się y, wyspać. No to w takim razie pouczymy cię korzystać z toalety. Kurde. Znowu nie zdążę. Czemu ty nie chciałeś nauczyć go korzystać z toalety? Znowu za późno? Znowu za późno. Ja nie mogę. To jest najbardziej wkurzające w małych dzieciach. Naprawdę. Zmień mu pieluchę w takim razie. Nie dopilnowałeś dzieciaka, to teraz zmieniaj pieluchę. Dobra, skorzystaj i sobie pograj troszeczkę. Tak, ty jesteś głodna.
Ojciec ci nie dał jeść. Ty śpisz. Aha. Dobra. Powoli sytuacja wy-, wymyka się spod kontroli. E, daj Belli butelkę, a ty głodny? Jeszcze nie. To wiesz co? Weź jeszcze się... Hm. Ucz go tej dziecięcej wyliczanki, niech już wszystkiego nauczy, co się da. Kiedy on w końcu dorośnie? No, ale przynajmniej mu zabawa rośnie. Och, ale muszę wam powiedzieć... O kurde. Masakra. Wszystko zero ek, rybki, okej, chyba, no niestety. Przykro mi rybki. Naprawdę jest mi przykro. No, o proszę, jak ładnie chodzi Michałek. Muszę wam powiedzieć, że no te ostatnie tygodnie to, to była ciężka sprawa. Jeszcze najgorsze jest to, że niedawno zaprzyjaźniliśmy się właśnie z, z jednym Ukraińcem i on musiał dosłownie w poniedziałek przed wybuchem wojny pojechać w Ukrainę i no, bo mu się paszport skończył. Także tak, no, masakra. Jedyne co to, no, mam nadzieję, że <laughs> jeszcze uda się z nim spotkać, bo e, głupio jest mi, jak zamiast zapytać, co u Włodka, to muszę zawsze pytać, e, czy Włodko się zalogował, e, czy Włodko żyje. No, siada na psychę. No i nie mogę tego szajsu nigdzie odstawić, no. A, w sumie mogę tutaj, póki nie korzystam, żeby Mortimer mógł zrobić żarcie. No, miejmy nadzieję, że Ukraińcom się uda, bo już tego nie rozstawiaj. Bo wiecie, to jest takie kurde niesprawiedliwe, nie? I to strasznie. Ja kiedyś jeździłam na Ukrainę kilkukrotnie, bo mój brat po prostu jest misjonarzem i on tam był jakiś czas. Jakiś czas, w sumie z dziesięć lat. Także i Odessa, i e, Żytomierz, Lwów. Bywałam w tych miejscach i po prostu jak ja widzę, co tam się teraz stało, to serce się kraje. Nie dość, że tam ogólnie trochę biednie było, no bo było, ale, ale już lepiej jak jest biednie, ale ludzie no, mogą sobie żyć wolni, nie? Po prostu to jest niepojęte, żeby w dwudziestym pierwszym wieku takie bestialstwo się dokonywało. Kurde, Bella, weź mnie nie denerwuj. Pobaw się z ojcem.
Już prawie umiesz chodzić, ty gówniarzu mały. To będzie leniwiec, ona po mamusi chyba. Ale serio, no z nią jest wszystko w miarę okej, a nie mogę jej pouczyć chodzić do końca. Ucz ją chodzić, no nie denerwuj mnie, Mortimer. Już tak mało brakuje, no. Dajesz, dobra, dziecko umie chodzić. Dziecko zadowolone. No to jeszcze teraz dobrze by było, żebyś to dziecko... Dobra, tu opróżnij, opróżnij. Nauczył korzystania z toalety. O, ty też mógłbyś. Kto tu jest blisko? Ty jesteś blisko. Ucz go korzystania. Nie, nie będziesz szła spać, tylko będziesz dziecko uczyć korzystania z toalety, bo cię zamorduję zaraz. No i nie zdążyłaś. Gratuluję. Jesteś po prostu najlepszą matką stulecia. Dobra, to odłóż dziecko do końca. Jedno i drugie. No, oczywiście ci się nie chce. No bo jak to tak? Czemu ma ci się chcieć dziecko własne? A, swoją drogą powinnam grę zapisać na wypadek, gdyby mi się znowu wykrzaczyło coś. Co on robi? On przed, przed chwilą jakieś okruszki wysypywał. A, to ci dopiero dzieciak. Okej, ty też skorzystaj z toalety. No dobra, możesz iść na dół skorzystać z toalety. Jak dzieciaki się czują? Dobrze, czy ty już wszystko potrafisz? Poza, poza korzystaniem z toalety? Tak. Ty, młoda, też poza korzystaniem z toalety wszystko potrafisz. To w sumie dzieciaki mogę na razie puścić w miarę samopas. Byle tam pilnować kibelka. Ty koniecznie musisz iść spać. Dobra, pójdź ci samopas i idź spać. Aha, gratuluję. Aha, dobra, idź do szkoły. Ty wypuścisz Michałka. I, i, i. Idź sobie, kontynuuj malowanie. Aha, jesteś w podłym nastroju. Dobra, to wiesz co? Daj zwierzakom jeść. I sobie pooglądaj telewizję. Może to ci troszeczkę pomoże. A, on sobie czyta książkę teraz. No dobra. A jak się dzieci czują. Dobra, wstajesz. I, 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 i. Aha, dobra. Powymieniam wszystkie nocniki. Dobrze, i spróbujemy pouczyć ich korzystania z toalety.
O, Bella już niedługo się nauczy. Jeszcze dobrze by było ją zaraz wy-, wyczyścić. A śpiący? O, i jeszcze nie udało mu się skorzystać z tego, z toalety. A może się udało, tylko nie, nie zrobił wszystkiego tak jakby. O! Super, dobra. E, włożymy Michała do kojca i Bellę też włożymy. Opróżnijmy wszystko, jeszcze zerknę. Dobra, głodne są trochę dzieciaki. Hmm. Myślę, że warto by było zatrudnić na jakiś czas y, tą opiekunkę do dziecka. Żeby po prostu oni mieli troszeczkę też spokoju więcej. Szczególnie Mortimer, który, na którym musimy się skupić, bo żeby zanim umrze, to miał y, złotą aspirację. Dobra, Aleksander ma niższe oceny, trudno się mówi. Mógłbyś Mortiego wykąpać. Okej, okay. Opiekunka do dziecka, cyk. Dobra. Także pod tym względem zaraz będziemy już mieli spokój. O, Mortusia wykąpiemy. Dobra, już jest opiekunka, także jak coś, to ona się dziećmi zajmie. A, ty miałaś iść spać w sumie. Dobra. Maluj dalej. Jeszcze zerknę, jak tam e, z jego aspiracją. O, czterdzieści tysięcy, to jak coś, to chyba będzie już go stać na... Tak, stać go już na eliksir życia. Bardzo dobrze. Mhm. Okej, tutaj chyba zwierzątka robią niegrzeczne rzeczy, tak? <gasps> Pogoniłaś psiunię? Jedna z drugą psiunia się pogoniły. No, pięknie. O, kurczę, Michałka można by wysadzić w sumie. Ale już pewnie nie zdążę. Ale można spróbować. A gdzie tam? Nie, to jest po prostu... To jest niegrzeczne dziecko. Zmieńmy mu pieluchę, bo jest niegrzeczny. Hmm, hmm, hmm. I już powoli zaczynam się gubić, co powinnam robić. E, dobra, dzieciaki. A jeszcze trzy dni będą. No to z takimi toddlersami dwa odcinki nas czekają co najmniej. A, za dwa dni. No dobra. Okej, Bella ma wysoki wskaźnik aspiracji, a Michałek ma trochę niższy. Ale myślę, że to jeszcze się da podwyższyć. Także na spokojnie wszystko. Niech tam dzieci się dobrze bawią. No, z opiekunką jest o wiele łatwiej. To na pewno. O, i, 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 i. Tu już trochę wyspana, wyspana. To weź Bellę. Ucz korzystania z toalety, co? No gdzie tam, jasne.
Ależ to jest, to jest po prostu okropne. Kiedy próbujesz dzieciaka nauczyć, ale nie, Simowie mają swoje e, poglądy na ten temat. Okidoki. E, jak tam Mortimer? No, o, on już tak troszeczkę zaczyna powoli, powoli się starzeć. To myślę, że będzie można użyć na nim e, eliksiru. Ale to jeszcze troszkę. A dzieciaki szybko nauczyliśmy, no bo już dopiero w sumie tak, drugi dzień, nie? A one już i mówić, i chodzić potrafią. Także jest spoko. Jeszcze byle tylko z toalety ich nauczyć skorzystać i żeby miały jak najwyższą aspirację, jak będą dorastać. A ty może lekcję odrób, co? To jest twoje, twój zeszyt? No, odrób lekcję. Oho, Dina jest głodna. To weź resztki. O, to weź. I schowaj. Mortimer też jest głodny, więc... Yy, A, jeszcze mógłby się wykąpać, to niech się wykąpie. I też sobie weź. Albo najpierw weź, a potem się wykąp. No, leć, leć, leć. Szybciej. Ja nie mogę, jaki ty wolny jesteś. Dobra. Good. Ty skorzystaj z łazienki. Wykąp się. A jak tam dzieciaki potrzebują... O! Michałek. Gdzie jesteś, Michałku? Tutaj. A jemu się bardzo podoba spanko dla, dla piesków. Eee, spróbuj go pouczyć korzystania z toalety, co? A, ny. Jesteś bezużyteczna, Dina. Weź go. Nie psa. No, ona mnie normalnie nie słucha. I teraz naucz go korzystać z toalety. Chociaż, kurde, raz. Dobra, a ty leć i się ucz malować. I co, skorzystał? A gdzie tam? Znaczy tak, skorzystał, ale on się zachowuje, jakby miał jakieś problemy gastryczne co najmniej. O, dobra, udało się. Nauczył się. Dobra, to w takim razie Michał już jest ogarnięty, jeszcze tylko Bellunie nauczyć i, i dzieciaczki mogą sobie spokojnie dorastać. Tak myślę, że y, można by wtedy im fajne urodziny na przykład zrobić. W przyszłym odcinku nie pij tego dziecko, będziesz miała problemy. <laughs> Każdy już teraz śpi w nie swoim łóżku.
Dobra, Mortimer, punkt kreatywności. Weź się jeszcze wykąp, co? I w sumie jak się wykąpiesz, to zadzwoń znowu po opiekunkę. Boże, gdzie to były usługi? Tak, usługi. A, i jeszcze rybki. Biedne. Trzeba pochować. Mm, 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 mm. Opiekunka. Tak, niech opiekunka będzie. Żeby się dziećmi zajmować i tyle. Mortimer? Hmm. On ma mało towarzystwa i tak dalej. No nic, dobra. Myślę, że na dzisiaj skończymy. No też za dużo się w tym odcinku nie działo, ale <laughs> muszę powiedzieć, że był dla mnie stresujący. Widzę, że dla Aleksandra też jest stresujący. Okej, to też może pójść na miniaturkę. Tak. Dobrze, więc dziękuję Wam za uwagę. No i myślę, że zobaczymy się za tydzień. Chyba że będę tak zaplenić, że nie będę w stanie Wam nagrać tajemnic Simów. Już powoli szykuję scenariusz. No i cóż, zobaczymy się niedługo. Trzymajcie się, pa pa i oby już następny odcinek był w lepszych czasach. Cześć!